Mam zaszczyt, mam zaszczyt w imieniu organizatorów powitać Państwa, powitać szanownych Państwa na siedemnastym seminarium Postęp techniczny w przetwórstwie mleka. To jest seminarium, nazywamy w tym roku Techmilk dwa tysiące szesnaście. Katedra Inżynierii i Aparatury Procesowej Wydziału Nauki o Żywności Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego w Olsztynie wraz z firmami, proszę popatrzeć, tutaj mamy loga firm, organizujemy to seminarium po raz siedemnasty. Naszym partnerem jest również Polska Izba Mleka. Od kilku lat naszym partnerem jest Polska Izba Mleka. W czasie seminarium specjaliści z firm organizatorów będą Państwa będą przekazywać najnowsze informacje dotyczące aktualnych rozwiązań technicznych i procesowych, a możliwych, powiedziałbym, do natychmiastowego czy od razu, od ręki zastosowania w przetwórstwie mleka, w przemyśle mleczarskim. W, w ciągu tych dwóch pracowitych dni, które tutaj nas czekają, nas, i Państwa i nas, w równoległych blokach będziecie Państwo mogli wysłuchać wykładów dotyczących najnowszych, aktualnych rozwiązań technicznych stosowanych w mleczarstwie do, bo powiedziałbym, do takiej no, aplikacji prawie że od ręki dalej, różnych rozwiązań. Seminar, tematyka seminarium jest skoncentrowana przede wszystkim na zagadnieniach związanych z inżynierią procesową, innowacyjnymi rozwiązaniami. To takie słowo klucz, czy, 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 czy hasło klucz, co teraz używamy, co Państwo aplikujecie o jakieś fundusze, to, to słowo innowacyjne musi się pojawić. No już nie, nie chcę dodać, że musi być udokumentowane. Dalej, z techniką i, i skutecznością procesów mycia, z automatyzacją i robotyzacją, gospodarką wodną i ściekową, systema, systemami pakowania produktów, optymalizacją procesów technicznych, logistyką produktów mleczarskich. Jak Państwo widzicie, ten zakres mamy szeroki, ale dotyczy przede wszystkim spraw związanych z techniką, z inżynierią, z techniką, z procesami. Taki jest akcent naszego seminarium, a wynika on stąd, że to jest główny, główna działalność naszej katedry. Zachęcam Państwa również do zapoznania się z ekspozycjami firm. Jest ich sześćdziesiąt siedem. sześćdziesiąt siedem, chyba konkurujemy tutaj nawet z targami w Poznaniu. Ekspozycja, już Państwo się zorientowaliście, jest w sali obok, w sali kongresowej sześć jeden, to sala ekspozycyjna nasza. Tam jest możliwość bezpośrednich rozmów z dostawcami maszyn i urządzeń i preparatów stosowanych w mleczarstwie.
No, a tam już mamy dwie ekspozycje też Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego. Proszę popatrzeć, co uniwersytet oferuje dla, dla, dla przemysłu do wdrożenia, jak i również Instytutu Innowacji Przemysłu Mleczarskiego w Mrągowie, gdzie przedstawiciele Instytutu również Państwa również są na stoisku.
Panowie Przewodniczący, wielce Szanowni Państwo, mam zaszczyt reprezentować tutaj, jak pouczę nas choćby ten slajd, organizatora tej konferencji, a więc Uniwersytet Warmińsko-Mazurski. Jesteśmy instytucją i dużą, i dość złożoną. Dużą, bo niech miarą tego będzie choćby to, że zatrudniamy około trzech i pół tysiąca pracowników, a złożoną dlatego, że prowadzimy taką, można powiedzieć, wielokierunkową działalność. Po pierwsze, jesteśmy uczelnią, więc kształcimy. Na dzisiaj około dwudziestu, dwudziestu czterech tysięcy studentów mamy. Kształcimy na prawie siedemdziesięciu kierunkach studiów. O, nie ma w Polsce takiej uczelni, która by miała tak szeroką ofertę dydaktyczną, kierunki techniczne, społeczne, humanistyczne, medycyna i weterynaryjna, i ludzka, i teologia. Po drugie, jesteśmy też taką dużą instytucją naukowo-badawczą. Rocznie przychody z tytułu tej działalności to jest rząd pięćdziesięciu milionów złotych. Realizowaliśmy już projekty naukowo-badawcze za około trzydzieści milionów każdy, a w nowej perspektywie finansowej unijnej mamy zapisane w kontrakcie terytorialnym projekty przekraczające sześćdziesiąt milionów złotych. I po trzecie, i do tego zmierzałem, coraz ważniejszą częścią działalności uniwersytetu jest ta działalność wdrożeniowa, transfer technologii do praktyki. I jakaś cząstka tej naszej aktywności dokonuje się tutaj na tej sali. I w tym kontekście chciałbym dwie rzeczy powiedzieć. Po pierwsze, chciałbym bardzo serdecznie Państwa, przedstawicieli praktyki gospodarczej, zaprosić do współpracy. Pan profesor Zander wspomniał przed chwilą o wczorajszych wykładach odnośnie możliwości pozyskiwania w nowej perspektywie finansowej unijnej środków na działalność. W wielu przypadkach będzie to możliwe tylko we współpracy jednostki naukowej, naukowo-badawczej z praktyką. Ja ze strony uniwersytetu chcę zadeklarować i taką otwartość i gotowość do tej współpracy. I po drugie, chciałbym bardzo serdecznie podziękować no, głównemu organizatorowi, a więc Katedrze Inżynierii i Aparatury Procesowej Pani profesor Lidii Zander, panu profesorowi Zygmuntowi Zanderowi, panu profesorowi Limanowskiemu. Pozwólcie Państwo, że nie wymienię wszystkich nazwisk, a wszystkim współpracownikom z katedry. Każdy, kto cokolwiek organizował, wie, że mało jest rzeczy, które dokonują się same. Za tym stoi wysiłek bardzo konkretny bardzo wielu ludzi. I bardzo serdecznie za to dziękuję.
Szanowni Państwo, raz jeszcze chciałem bardzo serdecznie przywitać wszystkich zgromadzonych i podziękować za tak liczne przybycie. To już siedemnasta edycja tego seminarium, w którym co roku braliśmy i bierzemy do tej pory udział. Choć mam też w pamięci jeszcze tak historycznie dawne wykłady, które odbywały się w hali Pijanowskiego w Kortowie, to już bardzo długie lata, ale warto tu wspomnieć też pana profesora Sulażyńskiego, z którym też braliśmy czynny udział. Był to początek, można powiedzieć, naszej współpracy z przemysłem mleczarskim w zakresie maszyn, produkcji różnego rodzaju innowacyjnych urządzeń, które do dziś pracują w wielu zakładach w Polsce i nie tylko poza granicami, bo to też i Stany, Australia, Afryka. Niektórzy z Państwa może pamiętają dawną nazwę jeszcze P P M M, Przedsiębiorstwo Produkcji Maszyn Mleczarskich. To były bardzo zaszłe czasy, ale to się już niestety zmieniło i po dwudziestu kilku latach postanowiliśmy jakby trochę zmienić profil swojej działalności, przekształcając się, że tak powiem, z firmy zajmującej się maszynami w nieco inną działalność związaną bardziej z hotelarstwem. I w tym miejscu chciałbym również podziękować za długoletnią współpracę w organizacji sympozjum panu profesorowi Zanderowi, który bardzo aktywnie i czynnie, że tak powiem, uczestniczy w tych organizacji, jest właściwie głównym, można powiedzieć, główną osobistością tego, tego sympozjum i dzięki niemu to też i uniwersytetowi ta ranga tego spotkania, tego z tych seminariów z roku na rok rośnie i przybiera jakby coraz większy prestiż. To też wielka zasługa i, i wielki wkład w to wszystko. No ja ze swojej strony chciałem tylko przez te ostatnie, powiedzmy, dwadzieścia kilka lat bardzo podziękować za współpracę z wszystkimi zakładami, z wszystkimi znajomymi. Wywiązało się tu wiele różnych znajomości, przyjaźni wręcz nawet. Natomiast, no i za to wszystko chciałem bardzo serdecznie podziękować. Tak się składa, że w tym roku obchodzilibyśmy dwudziestopięciolecie swojej działalności. To też jest powód, dla którego zdecydowaliśmy się uczestniczyć wraz z panem profesorem Zanderem i Uniwersytetem w organizacji tegoż właśnie sympozjum. To już prawie ćwierć wieku i tak jak powiedziałem, bardzo dziękuję za daną współpracę, za ostatnie dwadzieścia kilka lat. No i zapraszam, również zachęcam do dalszej współpracy, ale już nieco na innej płaszczyźnie związanej bardziej może z konferencjami, z rozrywką, z odpoczynkiem. I, i zachęcam. Dziękuję bardzo.